Księga Izajasza, rozdział czterdziesty ósmy, werset osiemnasty. Gdybyś wcześniej zważał na moje przykazania, twój pokój byłby jak strumień, a twoja sprawiedliwość niczym morskie fale. Potrzebujemy pokoju, potrzebujemy sprawiedliwości. W gruncie rzeczy pokój i sprawiedliwość, czyli posłuszeństwo Bogu i życie w takiej tożsamości Bożej sprawiedliwości w nas, idą w parze. Nie można mieć Bożego pokoju bez Bożej sprawiedliwości. I tak też sprawiedliwość właśnie sprawia, że Boży pokój możemy odczuwać, że nie jesteśmy nękani jakimiś wyrzutami sumienia, jakimś niepokojem, jakimś takim poczuciem lęku czy niestabilności, niepewności tego, kim jesteśmy. No właśnie, chodzi o to, żebyśmy mieli pokój. Prorok Izajasz mówi, gdybyśmy zważali na Boże przykazania, pokój byłby jak strumień. A więc też widzimy, że Boży pokój jest rezultatem, jest pewnym owocem, skutkiem życia w posłuszeństwie Bogu, zważania na Boże przykazania. Potrzebujemy pokoju, dlatego że on sprawia w nas takie wyciszenie, daje nam możliwość trzeźwego myślenia, usuwa jakąś panikę, strach, wątpliwości. Boży pokój daje nam takie głębokie przeświadczenie, że należymy do Boga i życie nasze jest w Jego ręku. Nie musimy się martwić, nie musimy się niczego bać, bez względu na to, jakie są okoliczności, czy zatrważające, czy są pozytywne. My możemy mieć w sercu pokój. Dlaczego jest przyrównany ten pokój do strumienia? Do właśnie takiego strumyka, kiedy jesteśmy w górach. Przyjemnie jest tak usiąść gdzieś na łonie natury i patrzeć na strumyk. I ciągle zauważamy, że jest świeża, nowa, bystra woda. Ciągle ona płynie, ciągle jest nowa. Ta woda z wczoraj już przepłynęła hen daleko, dzisiaj jest nowa, świeża woda. Tak samo jest z pokojem, z Bożym pokojem w nas. Bo co nam z tego, że wczoraj odczuwaliśmy pokój, kiedy dzisiaj są nowe wyzwania, nowe trudności, problemy, nowe pytania.
Gdy dzisiaj jest kontynuacja rozwiązywania pewnych problemów, kiedy dzisiaj musimy stawić czoła różnym trudnościom, co nam z tego, że wczoraj mieliśmy pokój? Co nam z tego by było, że wczoraj strumyk płynął, jeżeli by dzisiaj nie płynął? Dlatego potrzebujemy ciągle tej świeżości, Bożego pokoju. Potrzebujemy takiego głębokiego przeświadczenia, że Boże zaopatrzenie dla naszej duszy, dla naszej psychiki ciągle jest aktualne, ciągle jest świeże, tak jak strumień. Nawołanie do tego, abyśmy żyli w posłuszeństwie Bogu, aby wręcz sprawiedliwość nasza była niczym fale morskie, no to to już jest o wiele większa masa wody. Boża sprawiedliwość w nas to nie jest nasza zasługa, to jest Boża zasługa, to jest dar. W Jezusie Chrystusie jesteśmy w Nim usprawiedliwieni. Bóg zabrał nasze grzechy, nasze przekleństwo, ciemność, po to, by dać nam swoją światłość, sprawiedliwość i pokój. Kiedy mamy takie głębokie przeświadczenie, kiedy ono jest jak fale morskie, oto możemy być też pewni tego, że cokolwiek by stanęło nam na drodze, to i tak te fale morskie to pokonają, przepłyną przez to, bo to jest siła. W Bożej sprawiedliwości, która jest naszym udziałem z Bożej łaski, przez Boże przebaczenie. O, jakże to jest wielki pokój wtedy w naszych sercach, kiedy mamy tę pewność, że należymy do Boga. Chciałem, żebyśmy dzisiaj usiedli tak przy duchowym strumyku. Abyśmy tak przy Bogu mogli usiąść i rozkoszować się tym pokojem. Abyśmy mieli takie przygotowanie już na początku tego dnia, czy nawet tego tygodnia, aby spokojem wejść w nowe sytuacje naszego życia. Nawet nie wiemy, co nas czeka, nie jesteśmy w stanie wszystkiego przewidzieć, ale pokój i Bożą sprawiedliwość w naszych sercach możemy mieć. Dlatego jest dla nas to również zachętą, abyśmy już wcześniej zważali na Boże przykazania, po to, aby ten pokój, jak strumień, wpływał do naszej duszy, abyśmy zachowywali Boży porządek i Bożą sprawiedliwość w naszych sercach. Dziękujemy Ci, drogi Boże, za to, że jesteś Bogiem pokoju. Dziękujemy Tobie za to, że możemy przyjąć ten pokój do głębi naszego serca. Chcemy Ci powiedzieć, że ufamy Ci we wszystkim. Chcemy Ci powiedzieć, że chcemy posłusznymi być Twoim przykazaniom, Twoją wolę chcemy wypełniać. Chcemy, by Twój pokój był jak strumień, ciągle świeży i nowy w naszych sercach. A Boża sprawiedliwość, Twoja sprawiedliwość w nas, Twój majestat i Twoja chwała niech będą jak fale morskie. Panie, dziękujemy za to, że dajesz nam taką mocną tożsamość. Amen.